Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o oddechu. Zapraszam! Bez jedzenia możemy przetrwać kilka tygodni, bez wody kilka dni, ale bez powietrza umieramy już po kilku minutach. Zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne jest oddychanie czystym powietrzem. W końcu coraz częściej nabywamy do naszych mieszkań oczyszczacze powietrza. Jednak rzadko zdajemy sobie sprawę z tego, w jaki sposób to powietrze pobieramy. Warto pamiętać, że nie chodzi tylko o jakość powietrza. Zarówno ilość, jak i sposób, w jaki je pobieramy, jest ważniejsze dla naszego zdrowia, niż może nam się to wydawać. W dzisiejszych czasach proces prawidłowego oddychania został całkowicie wypaczony przez stres, siedzący tryb życia, niezdrowe odżywianie, przegrzane domy i znikomą aktywność fizyczną. Wszystkie te czynniki przyczyniają się do powstawania złych nawyków oddechowych, a te z kolei stanowią pierwszy krok ku przewlekłemu zmęczeniu, dolegliwościom układu oddechowego, krążenia, chorobom serca, problemom ze snem czy z koncentracją. Poprawiając jakość oddechu, zwiększamy pojemność płuc, poprawiamy przemianę materii, wpływamy na sylwetkę, a tym samym polepszamy nasze samopoczucie. Jak wygląda prawidłowy oddech? Przedstawię Wam 5 zasad, które według mnie są najbardziej istotne. Oddech powinien być delikatny, cichy i spokojny. Podczas spoczynku nie tylko osoby, które siedzą obok, nie powinny nas słyszeć, ale nawet my sami nie powinniśmy słyszeć swojego oddechu. Oddychanie powinno odbywać się tak zwanym torem przeponowym, tak by dolna część płuc, która jest lepiej ukrwiona, otrzymała więcej tlenu. Szybkie, płytkie oddechy do klatki piersiowej mogą pogarszać zaopatrywanie krwi w tlen, a także angażować dodatkowe mięśnie oddechowe, które zmieniają naszą postawę, a tym samym mogą powodować napięcia w obrębie klatki piersiowej. Wydech powinien być nieco dłuższy od wdechu. Prawidłowy stosunek czasu trwania wdechu do wydechu wynosi 2 do 3. Prawidłowy oddech odbywa się przez nos zarówno w dzień, jak i w nocy, ale także w trakcie trwania wysiłku fizycznego. Nos w procesie oddychania pełni kilka funkcji. Filtruje powietrze, ogrzewa je i nawilża. Rozszerza też drogi oddechowe dzięki zawartości tlenku azotu w jamie nosa, a także reguluje objętość oddechową, dzięki czemu oddychamy mniejszą ilością powietrza, ale za to o lepszej jakości.
Ilość wdychanego powietrza ma znaczenie. Według badań, im mniej oddechów wykonujemy na minutę, tym dłużej żyjemy. Prawdopodobnie wynika to z faktu, że procesy biochemiczne zachodzące w organizmie, szczególnie te związane z oddychaniem, powodują powstawanie wolnych rodników tlenowych, a te przyspieszają procesy starzenia się organizmu. Jeśli przeanalizujecie sposób, w jaki oddychacie, zastanówcie się, czy oddychacie przez usta, często wzdychacie, ziewacie, chrapiecie w nocy lub słyszycie, że oddychacie. Jeśli tak, to jest to temat, którym powinniście się zainteresować. Być może odczuwacie przewlekłe zmęczenie, bóle głowy, spięcie karku, macie problem ze snem lub z koncentracją. Wspomniane dolegliwości mogą mieć przyczynę właśnie w sposobie, w jaki oddychacie. Jeżeli macie wątpliwości, czy oddychacie prawidłowo, możecie skonsultować się z fizjoterapeutą, który pomoże Wam przywrócić prawidłowy tor oddechu. W kolejnym odcinku pokażę Wam ćwiczenia, które poprawiają pracę przepony. Do zobaczenia!